Zostawić to proszę, to jest eksponat, który chcę właśnie pokazać. I od razu po, po łapach. To jest właśnie ten temat, który, do którego zmierzam, to są naprawy, które są niezamierzone, ale tak jak najbardziej też jest rozszerzenie. I wychodzi na to, że opa, tak to mniej więcej wygląda. Tutaj było pęknięcie. E, wyglądało bardzo niegroźnie, tak? Ale jak się okazało, że tylko lekko dotknęliśmy, to zaczęło ciec. Takie musiało być uderzenie, że e, gdzieś auto musiało wysprężynować. Najpierw uderzyło w kolektor, podskoczyło i prawdopodobnie w to samo miejsce uderzyło miską. Gdybyśmy oddali w ten sposób samochód, a klient by uderzył w, ten, w to samo miejsce nawet delikatnie, no to prawdopodobnie by się skończyło tym, że oczywiście my zepsuliśmy i, i cała, cała historia. Ale skończyło się w ten sposób, że mamy zaprzyjaźnioną fajną firmę, która to oceniła, czy da radę zespawać, tak? I od tamtej strony, i od tej strony zostało to zespawane. Klient świadomie zobaczył, pokazaliśmy mu, na czym to polega. Ten czerwony środek, dla tych, którzy nie wiedzą, to jest taki środek penetrujący, który pokazuje szczelność spoin, tak? Nie każde aluminium da się spawać, tak jak nie każdy gościu z widłami to jest od razu Neptun, to może być po prostu zwykły wieśniak albo, albo, przepraszam, albo rolnik. Dlatego też nie każde aluminium da się spawać. Pojechaliśmy, fajnie firma to robi, bo pamiętajcie o tym, że ta, ta miska, tutaj jest ciśnienie, tu jest, tu jest temperatura, a metal lubi, lubi pracować, dlatego też nie, nie warto oddawać do pierwszego lepszego warsztatu, który mianuje się, że spawa aluminium.